Witam wszystkich, witajcie. Dzisiaj ponownie jesteśmy na stronie CSGOSkins i ponownie przyszedłem otworzyć skrzynkę z saldem 5 dolarów. Witajcie wszyscy, mam nadzieję, że osiągniemy dobre wyniki. Mam nadzieję, że z tych 5 dolarów wyjdziemy stąd z co najmniej 10 dolarami. Naszym celem jest co najmniej 10 dolarów. Zobaczymy, co się stanie. Chcę otworzyć 5 najniższych skrzynek. Chcę zrobić 3 i zagrać w trybie niskie wygrywa. Zobaczymy, co się stanie. Mam nadzieję, że to ja wygram. Zaczęliśmy źle. W tej chwili nadal idzie nam źle. Powinno być lepiej. Przegraliśmy. Dobrze, okej, nie smućmy się, nie smućmy się, możemy zrobić jeszcze 5 takich. Znowu to samo. Znowu zagram tak samo. Zobaczymy, co się stanie. No dalej. Znowu muszę wyciągnąć niską. Ale niestety znowu wyciągnąłem najładniejszą rzecz. Chyba to też przegramy. Tak. Tak, przegraliśmy to i zostały nam ostatnie 2 dolary. Jak mam to zrobić? Może tym razem zagram dla 4 osób. Może tak wygram. Zobaczymy, co się stanie. No dalej. No dalej, wygrajmy to. Znowu nie zacząłem dobrze. Idzie mi źle. I chyba przegrałem. Tak. Ostatni dolar. Wykorzystam to. Tak, 4 osoby. Zobaczymy, co się stanie.
No dalej. Tym razem gram klasycznie, to znaczy wygrywa ten, kto wyciągnie najwięcej przedmiotów. Chyba ten, który jest drugi, idzie bardzo dobrze. Tak. Nic nie można zrobić. Dziękuję za oglądanie. Zostało 34 grosze. Możemy to wykorzystać. Wykorzystajmy to i zakończmy nasz film. Zobaczymy, co się stanie. Oha. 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 Świetnie. Można powiedzieć, że wróciliśmy. Świetnie, świetnie. Znowu 5 dolarów. Świetnie. Tak. Do widzenia. Dziękujemy za obejrzenie. Pa, pa.